Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w trzecim odcinku Radzka Radzi w Cuprum Arena. Te filmy to są poradniki, w których co miesiąc doradzam trzem moim wybranym widzkom właśnie w Lubinie w galerii handlowej Cuprum Arena. W dzisiejszym odcinku poznacie trzy moje kolejne sylwetki idealne, czyli bardzo drobniutką sylwetkę chłopięcą Paulę. Poznacie również Monikę, czyli bardzo proporcjonalną klepsydrę po wielkiej przemianie oraz Jolę, czyli moją super powiększoną sylwetkę idealną klepsydrę w rozmiarze około 46-48. W tym odcinku zobaczycie ubrania marek Mohito, Tommy Hilfiger oraz Kapp Ahl. Także Radzka radzi w Cuprum Arena, odcinek trzeci. Zaczynamy! Dzisiejszy odcinek zaczniemy od Pauli. Paula ma 23 lata i mieszka na co dzień w Lublinie. I tak, nie przesłyszeliście się, w Lublinie, czyli hen, hen na drugim końcu Polski i właśnie z Lublina, specjalnie do Lubina do mnie przyjechała. Paula jest bardzo drobniutką, malutką sylwetką chłopięcą, co również potwierdza teorię, że może być sylwetka chłopięca z szerszymi ramionami, która jest większa, a może być taka, która jest bardzo, bardzo drobna. Paula ma 1,59 m wzrostu, dobra, 1,60 m prawie wzrostu i w ramionach ma 94 cm, w talii ma 66 cm, a w biodrach ma 84 cm. Czyli ramiona ma szersze od bioder o 10 cm. To jest dysproporcja widoczna i mamy tutaj do czynienia wprawdzie z bardzo drobną XS-eczką, S-ką, ale z sylwetką chłopięcą. Do tego Paula ma dosyć duży proporcjonalnie do swojej sylwetki biust. Także tutaj Paula będzie mogła sobie pozwolić na bardzo wiele fasonów ze względu na mały rozmiar, ale postaramy się trochę Paulę wydłużyć, wysmuklić i dodać jej około 15 cm wzrostu. Także moja drobna, malutka sylwetka chłopięca, zaczynamy. Jak już zobaczyliście, Paula jest kobietką bardzo drobną. No jest to sylwetka chłopięca, ale w rozmiarze XS i S, czyli w praktyce Paula może sobie pozwolić na bardzo wiele. Natomiast, tak jak już powiedziałam wcześniej, przy niskim wzroście zalecałabym wydłużanie i wysmuklanie sylwetki, dodawanie sobie wzrostu. I najprościej dodać go sobie, no po pierwsze obcasami, ale to jest kilka centymetrów, natomiast kolejnych kilka centymetrów dodamy sobie w prosty sposób, ubierając się od stóp do głów mniej więcej w jeden kolor, bo jeden kolor wyciąga sylwetkę do góry. I od razu zaznaczę, że nie musi to być kolor czarny.
I dodam jeszcze, że ubrania Pauli będą pochodziły z marki Mohito. W pierwszym zestawie widzicie teraz Paulę od stóp do głów w kolorze lawendowym. Pod spodem tylko ma czarny top, dlatego że Paula ma proporcjonalnie do swojej sylwetki dosyć duży biust. Dlatego ten czarny top zaproponowałam jej pod spód, żeby ten biust optycznie trochę zmniejszyć. Natomiast mamy tutaj lawendową marynarkę, lawendowe rurki, do tego jeszcze ciemne szpilki i lawendowa, mała, nie rzucająca się w oczy torebka. Także od stóp do głów jeden kolor. Fajnie również ta lawenda gra razem z ombre, z końcówkami włosów Pauli. Także tutaj mamy jeden kolor, zobaczcie, od razu Paula jest wysmuklona o dobre 15 centymetrów. Drugi zestaw to będzie również jeden kolor od stóp do głów i to będzie taki kolor brudny, wyszarzały niebieski. I to jest z kolei trochę zestaw dresowy, wyglądający jak kombinezon. Mamy tutaj lekko alladynkowe spodnie. Powiecie może, że te spodnie skracają sylwetkę, okej, ale tutaj mamy jeden kolor od stóp do głów, także proporcje się równoważą. Natomiast Paula jest bardzo drobna, ma bardzo, bardzo chude nogi, dlatego spokojnie możemy tutaj ten fason spodni zastosować. Odrobinkę wtedy powiększymy biodra, poszerzymy nogi, ale nadamy lepszych proporcji sylwetki, bo zrównoważymy szersze ramiona. Tutaj mamy również górę z dekoltem w V, także wszystko nam w proporcjach się zgadza. No i znowu jeden kolor od stóp do głów, trochę się wydłużamy. A trzeci zestaw to jest również kolor w kolor, już z trochę większym szaleństwem, ale jednak wszystko jest utrzymane w takich biało-niebieskich klimatach. Mamy rurki białe, oczywiście bardzo, bardzo dopasowane, bo Paula ma super nogi. Do tego mamy biało-niebieską koszulę we wzory, ale wszystko jest mniej więcej w biało-niebieskiej kolorystyce, a na wierzch dopasowana krótka ramoneska. Ważne jest, że ta ramoneska jest krótka, bo tutaj przy osobach niskich zalecałabym uważanie na długości, żeby nie skracać sylwetki. No a jak już wyjdziemy z tych spodni, bo oczywiście musiałam, jak to ja, zaproponować Pauli również jakąś sukienkę, to powiem, że przy osobach niziutkich, no bo tu mamy niespełna 1,60 m wzrostu, nawet przy osobach bardzo, bardzo chudych, drobnych, to uważałabym przy niskim wzroście na długości. I w tym momencie, żeby sukienka kończyła się możliwie najdłuższa długość to będzie do okolicy kolan. Tutaj mamy akurat taką sukienkę, która się kończy w górnej linii kolan, prawie że jest przed kolano. To jest sukienka, jak widzicie, w kratkę, sukienka idealna, dopasowana. Mamy dekolt V wysmuklający linię ramion, również wyszczuplający biust, także idealny dla sylwetki chłopięcej. Linia ramion jest wciągnięta, do tego idzie klosz od talii, klosz nam równoważy ramiona, wydobywa na wierzch talię, także mamy tutaj idealną długość plus idealną sylwetkę klepsydry. Także to by były moje propozycje dla bardzo drobniutkiej sylwetki chłopięcej, a teraz jestem bardzo ciekawa, w którym z tych zestawów Paula czuje się najlepiej. Zobaczmy.
Najbardziej podoba mi się ta sukienka w zestawieniu z małą torebką, ponieważ nigdy nie mogę sobie znaleźć ani kupić żadnej torebki.
Nie wiem, jakiś taki mam problem z kupowaniem torebek, że ciężko mi dobrać taką, która byłaby w miarę uniwersalna, a ta jest w fajnym kolorze i wydaje mi się, że będzie pasowała nie tylko do tej sukienki. Oprócz tego ta sukienka bardzo ładnie tworzy moje proporcje, sprawia, że mój biust wygląda na proporcjonalny do mojej sylwetki, mam ładną talię oraz biodra i nie widać moich dosyć szerokich ramion, więc jestem bardzo z niej zadowolona.
Jako drugą poznajcie Monikę. Monika ma 23 lata, jest szczęśliwą mamą dwóch małych urwisów. Monika ma 1,74 m i jest w tej chwili bardzo proporcjonalną, idealną klepsydrą w rozmiarze 38. Ale co jest ciekawe i czego wy nie wiecie, to jest to, że Monika przez ostatni rok schudła 40 kilo. 40 kilo. My wszyscy wybałuszyliśmy tak oczy, ale słuchajcie, można? Można. Monika w ramionach na dzień dzisiejszy ma 100 cm, w talii ma centymetrów 77, a w biodrach ma 98 cm. Biodra są węższe od ramion o 2 cm, ale to jest dysproporcja, która jest totalnie niewidoczna i możemy przyjąć założenie, że biodra są równe ramionom, czyli mamy do czynienia tutaj z wysoką, proporcjonalną klepsydrą o długich nogach. I Monika, jak już wiecie, będzie mogła sobie pozwolić na bardzo wiele, ale jest jeszcze jedna sprawa, bo przez to, że Monika schudła te 40 kg, to ma w niektórych miejscach ciała wiszącą skórę. No to tak niestety jest coś za coś. I tutaj ta skóra zlokalizowana jest w dolnej części brzucha. Więc wybierając fasony będziemy próbować właśnie tą skórę wciągnąć i zakryć, bo to jest w tej chwili tak naprawdę jedyny malutki mankament sylwetki Moniki. Także moja klepsydra po wielkich przemianach, zaczynamy. Monika powiedziała mi, że na co dzień opiekuje się swoimi synkami i aby nadążyć za swoimi chłopakami, to najbardziej lubi ubrania miękkie, funkcjonalne i wygodne. A ponieważ Monika jest bardzo proporcjonalną klepsydrą z długimi nogami, no to świetnie będzie wyglądać we wszelkiego rodzaju spodniach. Dodam jeszcze, że ponieważ jak już widzieliście wcześniej, Monika ma problem ze skórą w dolnej części brzucha, przez to, że tyle schudła, no to niestety wszelkie fasony miękkie, dopasowane na dole odpadają, a na szczęście mamy tutaj takie nogi, o których już mówiłam wcześniej, tak proporcjonalną sylwetkę, że wszelkiego rodzaju spodnie, nie dość, że będą wyglądać na Monice świetnie, to jeszcze będą trzymały jej właśnie tą skórę w okolicach brzucha. A ponieważ, jak już powiedziałam wcześniej, Monika lubi wygodny, codzienny styl, to wszystkie jej ubrania będą pochodziły z marki Tommy Hilfiger, bo tam znajdziemy właśnie bardzo dużo ubrań w takim codziennym, casualowym, wygodnym stylu.
No i pierwszy zestaw, oczywiście, jak już powiedziałam, będzie tu dużo spodni, więc pierwszy zestaw ze spodniami. Spodnie są w intensywnym czerwonym kolorze, to jest taka długość mniej więcej sięgająca kostki, czyli to jest takie 7/8. Dla Moniki nóg jest to długość bardzo dobra, idealna, spokojnie może sobie na nią pozwolić. Do tego granatowa koszula w ciekawy, graficzny wzór i tutaj wzór nawiązuje kolorystycznie do spodni. I koszulę podwijamy rękawek 3/4, żeby zrobić z tego taki bardziej codzienny, wyluzowany rękaw, żeby to nie była taka koszula na równo, sztywno. Do tego tenisówki wygodne, żeby Monika mogła tutaj spokojnie z dzieciakami się bawić na zewnątrz, gdzieś na dworze. No i do tego jeszcze mała, biała, ożywiająca torebeczka, żeby tutaj nic Monice nie przeszkadzało. Drugi zestaw to również będą spodnie i tutaj do tych super nóg dobierzemy spodnie typu boyfriendy, czyli takie spodnie, które są luźne i które wyglądają tak, jakbyśmy ukradły je swojemu chłopakowi z szafy. Tutaj mamy te spodnie lekko podwinięte, bo jak już powiedziałam, ta długość 7/8 i podwijanie również będzie świetnie wyglądało na Monice. I do tego jasna koszula już z cieńszego materiału, jeszcze bardziej taka na co dzień, podwinięte rękawki 3/4, koszula jest z fajnymi różowymi detalami, do tego wygodne tenisówki i już większa torba, taka nieskórzana tylko z materiału, ale również idealnie tutaj pasująca. Trzeci zestaw to będzie bardziej już kolor w kolor, ale również ze spodniami. To będą jasne rurki, dopasowane oczywiście do sylwetki. Do tego jasna koszula we wzory. Tym razem już nie przecinamy nigdzie sylwetki, mamy idealnie kolor w kolor. Do tego tenisówki, a na wierzch zaproponuję Monice ciekawą kurtkę, bo jest to krótka parka, ale w bardzo dobrym dla klepsydry fasonie, bo nie jest to żaden oversize, tylko to jest parka ze ściągaczem, która jest taliowana. Czyli to jest taki trochę styl sportowy z jednej strony, z drugiej strony styl kobiecy, podkreślający talię i podkreślający kształty Moniki. Także ta parka jest takim nieoczywistym wyborem, ale możemy połączyć i kobiecość, i sport, wygodę na co dzień. No i czwarta rzecz, oczywiście nie byłabym sobą, powtórzę to dzisiaj jeszcze raz, gdybym nie zaproponowała Monice sukienki i to będzie żółta sukienka z takiego dosyć cienkiego materiału, ale ta sukienka ma fajne rozwiązanie, bo nie jest na dole dopasowana, nigdzie nam się brzuch, ta skóra na brzuchu Moniki nie odznacza, tylko ona od talii idzie w lekką, leciutką bombkę. Także to będzie taki fason dla Moniki bardzo dobry. Do tego ta sukienka jest w dwóch propozycjach. Pierwsza propozycja to będzie propozycja taka na spacer z dzieciakami, czyli ta sukienka do granatowych tenisówek i z małą, delikatną, białą torebeczką. Druga propozycja to będzie ta sukienka już na wyjście w miasto, może z koleżankami na spotkanie, na kawę, czyli do tego Przewiążemy sobie tą sukienkę cienkim paskiem, weźmiemy większą miejską beżową torbę pod rękę, a na nogi włożymy trochę bardziej eleganckie mokasyny. Także mam nadzieję, że Monika w tej sukience czuła się równie dobrze jak w spodniach, a ja jestem ciekawa, w którym z tych zestawów czuła się najlepiej. Zobaczmy.
Najlepiej czuję się w zestawie, który mam obecnie na sobie. Jest fantastyczny. Nigdy nie myślałam, że tego typu koszule w takie wzorki będą do mnie pasowały. Zazwyczaj ubierałam zwykłe t-shirty albo swetry. Do tego te czerwone spodnie. Zazwyczaj ubieram tylko niebieskie dżinsy, a w tych spodniach czuję się wprost fenomenalnie. Jest super.
Jako trzecią poznajcie ulubienicę mojego dzisiejszego odcinka, moją wisienkę na torcie, jak przed chwilą sama żartowała, czyli Jolę. Jola jest powiększoną klepsydrą idealną. I teraz Jola ma w ramionach 125 cm, w talii ma 108 cm, ale talia jest długa i ładnie widoczna, a w biodrach ma 123 cm. Mamy tutaj 2 cm różnicy, natomiast to jest, tak jak już w poprzedniej sylwetce było podobnie, to są proporcje idealne, możemy powiedzieć, że ramiona są równe biodrom. I tutaj mamy sylwetkę powiększoną w rozmiarze około 46, 48, nawet czasami 50, ale jak widzicie, sylwetka jest bardzo proporcjonalna, jest długa talia, są długie, fajne nogi. No i teraz co będziemy z Jolą robić? Będziemy Jolę wysmuklać, wysmuklimy ją o dobre 2-3 rozmiary, podkreślimy talię i podkreślimy również nogi. Także co, Jola, zaczynamy? Moja klepsydra idealna, powiększona, zaczynamy. Jak widzicie, Jola jest ultra, ultra kobieca. Bardzo się cieszę, że taka sylwetka się do mnie zgłosiła i mam nadzieję, że będzie Was więcej w następnych odcinkach. Natomiast jak wiecie, to jeżeli mamy do czynienia z rozmiarem już takim totalnie ultra kobiecym, już podchodzącym pod rozmiar 50, no to oczywiście musimy być tego świadome, że my z tej 48, 50 nie zrobimy nagle kobietki w rozmiarze 36, tak? Tutaj musimy mieć to z tyłu głowy, że to już jest naprawdę bardzo duży rozmiar. I możemy się spokojnie wyszczuplić, wysmuklić o dobre 2-3 rozmiary, jeżeli zastosujemy kilka prostych technik. No i teraz pierwszą z nich jest to, aby ubrania były dopasowane. Żadnych worów, ubrania możliwie dopasowane. To jest ważne. Druga technika to jest to, żeby tworzyć na sylwetce jak najwięcej linii pionowych, które wysmuklą i wydłużą sylwetkę. A trzecia zasada jest taka, żeby dobierać właściwe akcesoria, czyli żeby akcesoria były proporcjonalnie duże do naszej sylwetki.
I wszystkie ubrania, w których za chwilę zobaczycie Jolę, pochodzą z marki Kapp Ahl. Kapp Ahl ma duży wybór ubrań właśnie w takich rozmiarach powyżej 46 do rozmiaru 50 kilka. Także zaczniemy od pierwszych dwóch zestawów, które są takie bardziej formalne, bardziej do pracy. Pierwszy z nich to będzie sukienka, która jest czarna, ale ma duży wzór. I teraz Jola jest powiększoną klepsydrą, czyli dobrze, żebyśmy, jak już powiedziałam wcześniej, podkreślały jej sylwetkę, podkreślały długą talię, eksponowały nogi i generalnie tej sylwetki się dopasowanymi ubraniami trzymały. Także tutaj ta sukienka jest dopasowana, ale nie jest obcisła, także ładnie sylwetkę Joli opływa, do tego ma lekki pasek, nie żaden gruby, ściskający pas, tylko lekko zawiązany pasek, żeby tą sylwetkę jeszcze lekko podkreślić. Natomiast na wierzch, na tą sukienkę zaproponowałam jej dopasowany, lekki, lejący się sweter. I dzięki temu mamy po pierwsze z przodu linię pionową utworzoną przez długi taki lejący się dekolt tego swetra. Po drugie ten sweter nam sylwetkę podkreśla, trzyma ją w ramach i w tym momencie mamy Jolę mniejszą spokojnie o dwa rozmiary. Ważne jest, żeby osoby, jeżeli jesteście takie bardzo, bardzo kobiece, nie noście grubych, wełnianych, mięsistych swetrów, tylko swetry cieńsze, które jednak będą trzymały formę. Teraz do tego wszystkiego Jola ma ciemne, kryjące rajtki i wysokie czarne szpilki, które jeszcze nam nogę wysmuklają, wydłużają. No i jeszcze do tego jest duża, taka pudełkowa, kuferkowa torebka, idealna do rozmiaru Joli. Także to jest taki zestaw biurowy numer 1. Zestaw bardziej formalny numer 2, ale powiedzmy, że to już będzie na takie wyjście w miasto z przyjaciółkami, ale takie wyjście, kiedy chcemy się czuć kobieco i sexy. To będzie zestaw, gdzie mamy ciemną, dopasowaną do ciała bazę. To jest spódnica ołówkowa, dopasowana, nie jakaś bardzo obcisła, ale jednak taka, która nam kształty opływa, która nam kształty podkreśla. Do tego zwykły, dopasowany czarny top. Do tego dalej kryjące rajtki i ciemne szpilki, które nam całą sylwetkę wydłużają, także bazę mamy super wydłużającą, wysmuklającą, a na wierzch zaproponowałam Joli rozpięty, jasny trencz, który spięłam z tyłu, zawiązałam na pętelkę, że tak powiem, na kokardkę, ale dzięki temu zawiązaniu trencz jest dopasowany i podkreśla nam pięknie talię i mamy z jednej strony pionową linię stworzoną przez ciemną bazę i kontrast z tym jasnym trenczem, z drugiej strony przez to wiązanie z tyłu mamy podkreśloną piękną talię i kobiecą sylwetkę. Do tego jako kontrastowy element duża torebka, kopertówka pod rękę, coś, co jest takie nieoczywiste w tym momencie i co nam przyciąga wzrok. I jeszcze to jest ważne, kopertówka nie jest żadna malutka, tylko również jest duża, dopasowana do kształtów Joli. Kolejne dwa zestawy to będą takie zestawy bardziej na co dzień. Trzeci zestaw to jest sukienka w paski, również dopasowana do sylwetki Joli, również sylwetkę Joli podkreślająca. Pamiętajcie, że tu mamy cały czas rozmiar 46, 48, nawet do 50.
I ważne jest, żebyśmy, jeżeli wybieramy jakieś wzory, jakieś paski, to żeby one były duże, żeby to nie była drobna pepitka, żeby to nie były drobne paseczki, tylko żeby ten wzór był widoczny i wtedy wzór wcale nam sylwetki nie poszerza, tylko dopasowany odpowiednio, gra nam pięknie z sylwetką i po prostu podkreśla kształty i dopasowuje się do proporcji. Także mamy dopasowaną właśnie tą sukienkę w paski, na wierzch swetro, kardigan, który również ma ciekawy zabieg. Ogólnie ta całość jest taka trochę w takim miejskim, marynarskim, wiosennym stylu. Do tego mamy dopasowany kardigan, który jest cięższy niż poprzedni, ale również nie jest bardzo ciężki. Ale ten kardigan ma ciekawy zabieg, bo guzikami tworzy nam linię pionową, czyli wysmukla nam sylwetkę. Do tego wygodne baletki, no bo tutaj mamy taki wygodny zestaw do biegania po mieście i jeszcze duża, ciekawa torba, również z dużym nadrukiem, do której Jola zmieści wszystkie potrzebne rzeczy na taki cały dzień biegania po mieście i która również w proporcjach jest idealna do sylwetki Joli. I ostatni teraz zestaw, to będzie taki zestaw trochę kontrowersyjny, trochę pozwoliłyśmy sobie tutaj na szaleństwo, ale przez to, że zestaw jest w miarę dopasowany do sylwetki, to myślę, że wygląda całkiem nieźle. I tutaj mamy zwykły, czarny, dopasowany top. Do tego takie trochę alladynkowe, marchewowe spodnie we wzory. Jola ma super nogi, także tutaj myślę, że te wzory nie zrobiły jej krzywdy. A chciałam pokazać, że taka sylwetka również może wyglądać trendowo, troszkę poszaleć i wyglądać świetnie, jeżeli tylko będziemy trzymać się w ramach tego dopasowania do sylwetki. Także to były takie 4 zestawy już dla sylwetki ultra, totalnie kobiecej, a ja jestem ciekawa, co o tym myśli Jola, czy skomponowałaby te rzeczy w ten sposób i jak jej się te zestawy podobają. Także zobaczmy.
Najlepiej czuję się w tej sukience. Niby czarna, mała czarna, ale ma trochę białego, więc tak nie do końca jest typową czarną sukienką. Bardzo także podoba mi się trencz, a w zasadzie to, co Radzka zrobiła z tym trenczem, bo normalnie nigdy w życiu bym takiego trencza nie założyła. Ściśnięcie paskiem tego trencza z tyłu po prostu dla mnie był szok, jak sylwetka inaczej się zmieniła niż w momencie, kiedy ściskamy go paskiem z przodu. Mam nadzieję, że swoją obecnością tutaj zmobilizowałam także inne dziewczyny, inne widzki, które tak jak ja mają nieco powiększone gabaryty i myślę, że i one przy dobrej fachowej ręce będą mogły poczuć się fajniej w swojej skórze i czuć, że są kobiece.
To już jest koniec. Mam nadzieję, że trzeci odcinek Wam się podobał. Jolu, Paulo, Moniko, dziękuję Wam, że byłyście dzisiaj moimi sylwetkami idealnymi. A następny odcinek nagrywamy w weekend 12-13 kwietnia. I jeżeli macie ochotę być moimi gośćmi w kolejnym odcinku, to wysyłajcie swoje zgłoszenia do dnia 3 kwietnia. Co trzeba zrobić? Trzeba wypełnić formularz, do którego link macie w opisie tu na dole na YouTubie pod tym filmem. I uczulam Was, wypełniajcie ten formularz prawidłowo, bo niestety dostajemy trochę zgłoszeń, które nie są do końca prawidłowe i ja wtedy niestety Waszych sylwetek nie mogę wziąć pod uwagę. Także czekam na wiele prawidłowych zgłoszeń i miejmy nadzieję do zobaczenia w kwietniu w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, dziewczyny, jeszcze raz Wam dziękuję i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!